Witam. Znakomity film Radzika zainspirował mnie do nagrania podobnego materiału, tyle że w naszym rodzimym języku. Na ekranie widzicie program Hollywood Designer. Aby zrobić w nim cokolwiek, musimy utworzyć nowy projekt. W moim przypadku jest to projekt o nazwie Tutek. Następnie otwieramy okno właściwości naszego projektu. Na pierwszej stronie znajduje się m.in. ścieżka dostępu, gdzie będą automatycznie kopiowane wszystkie dane, jakich użyjemy w naszej prezentacji. Kolejna zakładka związana jest z opcjami wyświetlania. Możemy tutaj wybrać, czy nasz program ma się otwierać w jednym z kilku trybów pełnoekranowych, czy w trybie okienkowym, czy okienko ma mieć ramki, gadżet skalowania, czy ma być wyświetlony wskaźnik myszy itp. Kolejna zakładka to Backfill, czyli opcja związana z wypełnianiem obrazu. Niestety, jak widać, Hollywood nie jest zlokalizowany na język polski, choć być może teraz, gdy będzie w sumie kilkudziesięciu polskich użytkowników tego programu, Mandy da się namówić do działania. Dalej mamy opcję skalowania. Akurat w naszej prezentacji nie będziemy niczego tutaj zmieniać. Podobnie zresztą jak w przypadku kolejnych zakładek dotyczących ikon i języków. Natomiast w sekcji pozostałe można ewentualnie zastanowić się nad wyłączeniem hollywoodzkich skrótów klawiszowych, takich jak wyjście z prezentacji klawiszem Escape, czy przełączenie między wyświetlaniem Windows a Full Screen klawiszem Amiga plus Enter. Można też na przykład zapętlić prezentację, czy domyślnie wyłączyć dźwięk, co w przypadku odtwarzacza muzycznego byłoby wysoce niewskazane. W ostatniej zakładce możemy zabezpieczyć naszą prezentację hasłem i dodatkowo blankierem, dzięki czemu gdy na przykład opuścimy chwilowo salę podczas prelekcji, nikt przypadkowy nam niczego nie namiesza. Prezentacja tworzona w Designerze musi się składać minimum z jednej strony. Jak widać na filmie, oferowane są cztery typy stron. Pierwsza to dowolny obrazek wczytywany z dysku, który będzie tłem dla naszego slajdu. Drugi typ to blank, czyli czysta strona w jednolitym kolorze. Hollywood oferuje zróżnicowany dostęp do palety kolorów. Mamy więc mnóstwo, o ile pamiętam ponad 100 zdefiniowanych odcieni kolorów, które możemy wybrać po nazwie. Wygodniejszym, acz skromniejszym, bo ograniczonym do 48 barw jest okienko z podręczną paletą użytkownika, natomiast najpełniejszą kontrolę stanowią suwaki powiązane z oknem reprezentującym pełne koło palety barw. Następnym typem stron jest pattern, czyli możliwość podłożenia grafiki, która w formie kafelków wypełni tło strony.
Ostatnim typem jest przejście tonalne, które w dość zróżnicowany sposób możemy konfigurować. Ja nie będę jednak tego robił i dla naszego przykładu skorzystam z wcześniej utworzonego gradientu dwubarwnego, którego możecie kojarzyć z ostatniego odcinka wideoblogu Alfabet Amigi. Zatem mamy już utworzoną stronę, teraz trzeba jeszcze będzie na niej umieścić obiekty. W ramach małego przerywnika może na razie zapiszę projekt naszego prostego playera i wczytam coś bardziej zaawansowanego, nad czym pracowałem w kwietniu. Na dole menu rozwijanego znajduje się recent ostatnio edytowanych projektów. Choć impulsem do pracy nad tym odtwarzaczem był odtwarzacz, nad którym pracował wspomniany Radzik, nasze projekty są do siebie mało podobne. Niemniej w obu przypadkach nie obyło się bez wstawiania do designera kodu, aczkolwiek był to kod, który miał zastosowanie głównie do opcji sieciowych, czyli aktualizowania listy plików pobieranych z serwera, informowania użytkownika, który z odcinków został już wcześniej przesłuchany i tym podobne. Same opcje odtwarzania, a nawet wizualizację można po prostu wyklikać. Korzystając z odpowiednich przycisków możemy uruchomić prezentację bądź od pierwszej strony, bądź aktualnie przez nas edytowanej. Skorzystajmy z tej drugiej opcji. Nie słyszycie tego teraz, lecz zapewniam, że odtwarzana jest muzyka. Znany amigowy przebój. Jak widać, odtwarzacz jest skurowalny. Zadbałem też o wizualizację zarówno w postaci słupków, jak i przewijającego się tytułu i numeru odcinka. Stosowne przyciski reagują jak trzeba i jak w każdym playerze są animowane w momencie wciśnięcia. To tyle tytułem zachęty. Teraz jednak na sam start zrobię coś dużo prostszego, zatem żadnych wizualizacji i żadnego efektu wciskania przycisków poza wykonywaniem najprostszych funkcji, czyli play, stop i pauza. Radzik podszedł do sprawy ultrasystemowo, korzystając z grafik wbudowanego pakietu AISS. Ja często wolę korzystać z wolnych zasobów sieciowych, a zwłaszcza ze strony openclipart.org. Stamtąd właśnie wybrałem przyciski, a w zasadzie set przycisków, który po drodze pociąłem na pojedyncze kawałki amigowym gimpem. Nadmieniam jednak, że OpenClipArt jest powiązana z sieciowym edytorem ImageBoot, który, co ważne, działa z przeglądarką Odyssey. Można więc takie rzeczy robić również online.
Jak widać, przy każdym wczytanym obrazku PNG włączyłem użycie przezroczystości z wykorzystaniem kanału alfa. Pozostaje jeszcze wyrównać niedbale rozmieszczone przyciski. W menu Obiekt znajduje się opcja Position, do której możemy się także dostać, wciskając kombinację klawiszy Amiga plus P. Znajduje się tam informacja o położeniu punktu zaczepienia danego obiektu, który domyślnie leży w centralnym położeniu danego obiektu, choć czasami dla wygody warto to zmienić. My jednak nie będziemy tego robić. Wiemy, że ten punkt w przypadku pierwszego obiektu leży na 381 linii osi Y. Dostosowujemy więc do tego położenie dwóch kolejnych przycisków. Na razie nasze obiekty są zwykłymi, nic nie robiącymi obrazkami. Jak widać w oknie menadżera obiektów, możemy sprawić, by na przykład po ich pojawieniu się towarzyszył dźwięk, tudzież by prezentacja zatrzymywała się na danym obiekcie i czekała na reakcję użytkownika, czyli na przykład wciśnięcie klawisza pauzy. Nas interesuje jednak kolejna kolumna, która zamieni prezentowane bitmapy w przyciski. Korzystamy więc z opcji On Mouse Click, która odpowiada za kliknięcie lewym klawiszem myszy. Następnie zlecamy wykonywanie akcji Play Sound i podajemy ścieżkę do pliku dźwiękowego oraz jego rodzaj. Ja na potrzeby tego filmu wybrałem przypadkowy moduł ProTrackera. Następnie w analogiczny sposób tworzymy klawisz Stop, tyle że w tym wypadku stosowną akcją nie będzie oczywiście Play Sound, a Stop Sound. Aby Hollywood wiedział, jaki konkretnie dźwięk zatrzymać, trzeba podać jego numer ID. Ja zapomniałem wcześniej takiego numeru nadać, więc szybko wracam do edycji klawisza Play. Ostatnim klawiszem będzie pauza i jak już się pewnie domyślacie, przypiszemy mu akcję Pause Sound dla konkretnego numeru ID, który określiłem na cyfrę 1. Pozostaje jeszcze kwestia kontynuacji odtwarzania dźwięku po pauzie. Najlepiej byłoby to zrobić, nakładając na nasze przyciski efekt wciśnięcia, klikając lewym przyciskiem myszy na wciśniętą pauzę, wycisnąć ją, a jednocześnie spowodować automatyczne wciśnięcie przycisku play oraz kontynuację odtwarzanej muzyki. Generalnie zrobienie czegoś takiego nie jest specjalnie trudne, ponieważ jednak założyłem sobie, iż ma to być przewodnik dla absolutnie początkujących, którzy po raz pierwszy uruchomili designera i chcą stworzyć przysłowiowe Hello World, nie chcę tutaj zbytnio komplikować. Pójdziemy więc na skróty i za kontynuację zapauzowanej muzyki będzie odpowiadał przycisk pauzy, tyle że potraktowany prawym przyciskiem myszy. Tym razem skorzystamy więc z opcji Resume Sound. Po wszystkim zapisujemy projekt i sprawdzamy jego działanie.
Niestety z racji tego, że SREC nie nagrywa dźwięku, a ja nie mam ochoty specjalnie domontowywać kawałka filmu wyrenderowanego przez Hollywood, nie słyszycie odgrywanej muzyki. Ponieważ nie zaimplementowałem też animowanych przycisków, nie za bardzo widzicie, co się dzieje na ekranie. Postanowiłem więc to zrekompensować i gdzieś pod filmem zamieścić linka do archiwum z plikiem wykonywalnym dla AmigaOS 3 i 4 oraz Windows, a także plikami źródłowymi w Hollywood i Designer, tak byście mogli skompilować to na dowolną inną platformę i samemu sprawdzić, czy działa. W przyszłości nie wykluczam kontynuacji tematu, tak by pokazać tworzenie wspomnianych animowanych przycisków, jak i kilku innych ulepszeń.